Księżniczka na ziarnku grochu. Dawno temu żył sobie pewien piękny i bogaty książę. Miał ogromne księstwo i piękny zamek na wzgórzu, był jednak bardzo samotny. Jeździł więc po sąsiednich krajach i szukał księżniczki, która mogłaby zostać jego żoną. Książę spotkał wiele pięknych panien, ale żadna nie spełniała jego oczekiwań. Chciał on bowiem, aby jego narzeczona była prawdziwą księżniczką, lekką i delikatną jak piórko. Bywał co prawda na różnych balach i poznał wiele księżniczek pochodzących z odległych krajów. Niestety żadna mu się nie spodobała. Pewnego dnia, gdy książę wrócił zmęczony z kolejnej, długiej i wyczerpującej wyprawy w poszukiwaniu wymarzonej żony, jego matka, stara księżna, zapytała z troską: Synu, czy tym razem spotkałeś księżniczkę ze snów? Nie, matko, nie spotkałem takiej, odrzekł książę smutnym głosem. Zjadł podaną przez służącą wieczerzę, wziął kąpiel i udał się na spoczynek. Tej nocy zerwała się straszna, gwałtowna burza. Złote błyskawice rozdzierały ponure niebo, a deszcz bił złowrogo o dach zamku. Z powodu tego hałasu stara księżna długo nie mogła zasnąć. Wtem usłyszała głośne pukanie do bramy. Ciekawe, kto błąka się w taką pogodę, pomyślała księżna. Idź i otwórz bramę, rozkazała zaspanej służącej. Służąca zeszła na dziedziniec, otworzyła bramę i ujrzała na progu piękną dziewczynę. Stała ona zmoknięta i skulona z zimna. Ubrana była jedynie w cienką suknię i pelerynę, a krople deszczu spływały z jej złocistych włosów. Kim jesteś? Zapytała zdziwiona księżna. I co tu robisz sama w taką burzę? Jestem księżniczką z pobliskiego królestwa. Zabłądziłam i nagle rozpętała się burza. Zmoczył mnie deszcz i okropnie zmarzłam. Długo szłam, aż ujrzałam w świetle błyskawicy wieżę zamku. Pomyślałam, że jeżeli mieszkają tu dobrzy i sprawiedliwi ludzie, na pewno dadzą mi schronienie. Księżna rozkazała nakarmić dziewczynę, dać jej suche ubranie i ogrzać ją przy kominku.
Następnie spytała podejrzliwie. Czy to pewne, moja droga, że jesteś księżniczką? Z całą pewnością, wasza wysokość, odpowiedziała uprzejmie dziewczyna. Jej grzeczne zachowanie również to potwierdzało. Miała zadbane, delikatne ręce, poruszała się z gracją, umiała ładnie zachować się przy stole, a przy tym prowadziła z księżną mądrą rozmowę. Księżnej bardzo się to wszystko spodobało, jednak postanowiła poddać dziewczynę pewnej próbie. Proszę przygotować księżniczce miękkie posłanie w komnacie gościnnej, poleciła księżna służącej. A kiedy dziewczyna poszła się umyć, księżna dodała szeptem: ułóż jak najwięcej materaców na łożu, a pod spód włóż ziarnko grochu. Służąca, zgodnie z rozkazem księżnej, ułożyła piętnaście pierzyn i materaców na wielkim rzeźbionym łożu, a na sam spód wcisnęła ziarnko grochu. Jeśli ta dziewczyna naprawdę jest delikatną księżniczką, myślała przebiegła księżna, to przez materace i pierzyny poczuje twarde ziarnko. Rano księżna weszła do komnaty gościnnej, przywitała się z dziewczyną i zapytała: jak ci się spało, moja droga? Bardzo źle, było mi niewygodnie, odrzekła księżniczka zbolałym głosem. Przez całą noc uwierało mnie coś twardego. Księżna bardzo się ucieszyła i pobiegła obudzić księcia. Gdy mu o wszystkim opowiedziała, książę nie krył swojego zadowolenia. Wierzył on bowiem w to, że ta piękna, delikatna i wrażliwa księżniczka jest mu przeznaczona. Książę był oczarowany nie tylko niezwykłą urodą nieznajomej, lecz także jej manierami i niespotykaną delikatnością. Poprosił ją, by została w jego zamku na dłużej. Księżniczka zgodziła się na to. Jeździli razem na przejażdżki, przyjęcia i na bale. Książę zakochał się w księżniczce z wzajemnością. Niedługo odbyło się ich wesele. Państwo młodzi bawili się przez całą noc, a potem żyli długo i szczęśliwie. Dziękuję.
Szczęśliwego Nowego Roku, Puchatku. Trzydziesty pierwszego grudnia, stwierdził Puchatek. Najwyższy czas, by odwrócić kartkę kalendarza. Kubuś podniósł grudniową stronnicę. Hm, zadumał się i podrapał w głowę. Zabrakło kartek. Zabrakło miesięcy? Wykrzyknął prosiaczek. To straszne. Nie łam się, Puchatku, powiedział uspokajającym tonem tygrysek. Ten kalendarz pewnie się popsuł. Zajrzyjmy do mojego. Tygrysie kalendarze nigdy się nie psują.
Tygrysek bryknął do swojego domu, podniósł grudniową stronnicę, spojrzał i jęknął tak, że jego pasiasty ogon opadł bezwładnie na podłogę. Naprawdę zabrakło miesięcy! Wykrzyknął. I co my teraz zrobimy? Ułożymy mruczankę na pożegnanie miesięcy, zaproponował Puchatek. Co za cudowny pomysł, Kubusiu, ucieszył się prosiaczek. Od czego zaczniemy? Zaczniemy od tego, no, jąkał się miś. Jak się nazywa ten pierwszy miesiąc? Chyba styczeń, podsunął niepewnie prosiaczek. Tak, tak, ucieszył się Kubuś. Zaczniemy od stycznia. I zamruczał. Papa, styczniu, odchodzi mróz i śnieg. Ojej, jęknął prosiaczek i szybciutko dokończył. Cały rok gdzieś nam zbiegł. Niezłe. I jak ładnie się rymuje, wyznał zadowolony Puchatek i dodał. Żegnaj luty od walentynkowego serducha. Poszedł sobie marzec, a z nim wiatr i plucha. Serducha? Zdziwił się tygrysek. Wymyśl lepiej, obruszył się Puchatek. Tygrysy nie lubią poezji, odparł z wyższością pasiasty zwierzak. Możesz układać tygrysie mruczanki, zaproponował Kubuś. Tygrysek odchrząknął i zabrał się do dzieła. Przepadły kwietniowe, deszczyste tęcze i majowe, fajowe, żółciutkie kaczeńce, powiedział. Wystarczająco zrymowałem? Spytał zadowolony. Tak, odpowiedział Puchatek. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale zabawa, zagrzmiał wesoło tygrysek. A ja czuję się coraz smutniej, westchnął prosiaczek i otarł łzę z policzka. Może spróbuj innego rymu, zaproponował Puchatek. Na małe smuteczki nie ma nic lepszego niż dobrze ułożona mruczanka. Brakuje mi czerwca, gdy las pod zielenią się skrył. Brakuje mi lipca, który już był. A jaki on był? Spytał tygrysek. No, ciepły i piknikowy, odpowiedział niepewnie prosiaczek. Ach tak! Tygrys wyszczerzył zęby w uśmiechu. Trójka przyjaciół przysiadła sobie na chwilę. Nagle pyszczek Puchatka rozjaśnił się radością. Wydaje mi się, że przyszedł mi do głowy dalszy ciąg mruczanki, oświadczył miś. Do widzenia sierpniu gorący i pieczysty. Żegnaj nam wrześniu chłodny i mglisty. Kolorów października nigdy nie zapomnimy, ani listopadowych zapowiedzi zimy. Grudzień pożegnamy z wielką łezką wokół, bo jest ulubionym miesiącem w całym roku. Nie możemy się pożegnać z grudniem, wykrzyknął tygrysek, bo jeszcze utkniemy tu na zawsze. Ojej, zmartwił się Puchatek, zupełnie zapomniałem. Na zawsze, cichutko szepnął przestraszony prosiaczek. Nagle od strony, w której znajdował się domek królika, dobiegły do nich dziwne odgłosy. Coś trąbiło, bimbało i bębniło. Chyba ktoś napadł na królika, wykrzyknął tygrysek. Biegiem!
Dom królika zdobiło mnóstwo baloników i serpentyn. Tru-tu-tu-tu, to kłapouchy trał, grał na papierowej trąbce. Bim bom, bim bim. Królik potrząsał dzwoneczkiem. Bum, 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 wtórował im Krzyś, waląc drewnianą łyżką w metalowy garnek. Kangurzyca, maleństwo i kłapouchy wyglądali na bardzo szczęśliwych. Ciekawe, dlaczego są tacy rozbawieni, wyszeptał prosiaczek. Czyżby nie wiedzieli, że zabrakło miesięcy? Trzeba im o tym powiedzieć. Zdaje się, że ten smutny obowiązek spadnie właśnie na nas, uznał tygrysek. Podbryknął do kalendarza królika i podniósł grudniową stronicę. Wybaczcie, kochani, że psuję wam zabawę, zaczął. Ale w stumilowym lesie zabrakło miesięcy. Skończyły się, wyszły, nie dowieźli. Prosiaczek przełknął kolejną łezkę. Tego chyba należało się spodziewać, mruknął ponuro kłapouchy. Niektórzy nie mają prawa do odrobiny radości, śpiewu i tańca. Nie przejmuj się, kłapouszku, pocieszył go Krzyś. Miesiące wcale się nie skończyły. Naprawdę? Zdziwił się Puchatek. Roześmiany Krzyś wręczył misiowi dzwoneczek. Zadzwoń z całej siły. Pomóż nam przywitać nowy rok. Jaki nowy rok? Zdumiał się Kubuś. To znaczy, że będzie jeszcze jakiś rok? Oczywiście, niemądry misiu, uśmiechnął się Krzyś. Z nowym styczniem i lutym? Dopytywał się Puchatek. I całkiem nowym marcem, kwietniem, majem, czerwcem, lipcem, sierpniem, wrześniem, październikiem, listopadem i grudniem? Wykrzyknął uradowany tygrysek. Tak, powiedział Krzyś. Patrzcie, mam tu nowe kalendarze, po jednym dla każdego. Ojej, pisnął prosiaczek, jakie śliczne! Są absolutnie wspaniałe, wrzasnął tygrysek. To cudownie, powinniśmy to uczcić. Właśnie to robimy, wyjaśnił z wyższością królik. Powiedziawszy to, królik wręczył tygrysowi papierową torebkę. Koniec tego gadania, oświadczył. Musimy powitać nowy rok z odpowiednim nagłośnieniem. Prosiaczek uśmiechnął się błogo, pomyślał o piknikach i innych przyjemnościach, które znów będzie przeżywał z przyjaciółmi w nadchodzącym roku. Miło tak żegnać stary rok i witać nowy, w towarzystwie przyjaciół, westchnął. Jeszcze jak miło, zgodził się Puchatek, obejmując prosiaczka. I tak będzie już zawsze.